Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Na przykładzie dzisiaj montowanego Volvo XC60 chcielibyśmy powiedzieć coś na temat silników Volvo zdatnych do montażu i instalacji gazowych. Jak możemy się zorientować w ogłoszeniach o sprzedaży aut lub innych źródłach informacji? Auta marki Volvo wyposażone są w kilka rodzajów, można powiedzieć, kilkucylindrowych silników, także możemy tutaj rozróżnić silniki czterocylindrowe, poczynając od wersji S40, C30, silniki pięciocylindrowe w aucie Volvo S60, V70, XC70, V50, C30 również. S40, V40 to już też wspomniałem. Mamy też silniki sześciocylindrowe Volvo XC70, V70, S60, S80, XC90 oraz silniki sześciocylindrowe turbo, to już w tych właśnie większych, czyli S60, S80 oraz XC60. Mamy też do czynienia z silnikami V8. Jest to silnik konstrukcji Yamahy, także jeżeli chodzi o Volvo w modelu XC90 oraz S80 możemy się spotkać z takim potężnym silnikiem właśnie o mocy 315 koni mechanicznych. Zapraszam do zapoznania się z naszymi filmami w serwisie YouTube. Po wpisaniu Volvo Energy Gaz Polska będziemy mieli dostęp do filmów z montażu instalacji gazowych właśnie w tych modelach, gdzie praktycznie każdy silnik, jeżeli chodzi o Volvo, mieliśmy przyjemność już przerabiać na gaz. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy ponownie.